Cześć wszystkim, chciałem zaprezentować Wam moje zakupy z Evolution, które odbyły się w tamtym tygodniu. Kilka stoisk odwiedzonych, targi w ogóle rewelacja. Byłem bardzo zadowolony. Super rękodzielników poznałem. W ogóle kilku znałem już z Rybomanii, no i sprawdziłem ich przynęty i teraz dokupiłem jeszcze nowe przynęty, tak jak tutaj widzicie, Angry Pikes, super chłopaki. <clears throat> Wcześniej te modele E dwadzieścia jeden Tysonów. Tyson już mi się sprawdził nieraz, Spotted Bullhead, piękne, fajne kolory, taka smerfetka, polecam, bo to już jest chyba druga czy trzecia u nich kupiona, bo pierwsza została tak zniszczona. Twardy plastizol, ale no, potrafią zęby szczupaka zrobić swoje. Dwie nowości. Nowość numer jeden to jest ten dwadzieścia pięć Tysonic. Piękne ugięcie, świetne kolory, fajna kolorystyka. To jest ten taki e, Bright Perch, taki okonek. No i wielka mama trollingowa, trzydziestka, trzydzieści centymetrów, dwieście sześćdziesiąt gramów wagi. E, Ta trzydziestka, ta dwudziestka piątka z nowości chyba sto pięćdziesiąt gramów wagi. Super malowania, bardzo trwałe, twardy plastizol, to jest pięknie wykonane, naprawdę polecam, bez dwóch zdań. Angry Pikes, chłopaki są mega. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w świetle U V. Oto robi robotę. Podoba mi się, że ten kolor nie jest nakładany, ten U V, tutaj na te kopyto, tylko jest właśnie od spodu, gdzie zawijając tym ogonem, o, widzimy, że ten U V tak się przemienia się bokami. I to bardzo fajnie ten szczupak, który od spodu atakuje, a najczęściej on mi atakuje właśnie w ten sposób. No działa, no, no działa, działa. Zobaczcie, jak to wygląda w świetle U V. <clears throat> Kolorki mówią same za siebie. Wszystko gdzieś coś tam jest pociągnięte tym kolorem. Yy, więc no ten, ten nówki sztuki to mega. No mega ten, ten lemonowy, ten, ten cytrynowy kolor z, z pomarańczem. Yy, coś pięknego. Uważam, brawo, polecam każdemu te gumy bez zająknięcia. Każdy do, dosyć często w tych filmikach widział. Eee, Stoisko z tymi smoczycami. Same te smoczyce, o których widzieliście. Dlaczego zacząłem o tych smoczycach? No nie zrobiły na mnie wrażenia, bo trochę znam to ze Stanów. Tam jest dosyć popularne te przynęty wszystkie na muski. Ale te dwie gumy, yy, no muszę pochwalić za wykonanie i muszę pochwalić za, yy, za cenę do tego wykonania.
Jak widzicie, ten okoń jest już bardzo często widywany na filmikach. Zbrojenie wlane, guma fajna, ciężka, masywna, piękne te kopyto, no widzicie, te kopyto jest tak pięknym ugięciem, o, nie wiem, czy to widać, ale no widać. Jak to chodzi, to na pewno będzie fajnie to chodziło. Są tam filmiki na YouTubie, jak to chodzi. <clears throat> Tutaj ten trochę traucik, trochę nie traucik, taki spłaszczony. Nie brałem specjalnie, z, żeby on nie był pokoloryzowany, bo taki chciałem dosyć jaskrawy. Fishmate kropka e u robi to. Strong dwadzieścia trzy i ten okoń dwadzieścia trzy, waga dwieście gramów tego okonia. Bardzo fajne gumy. Są na stronach niedostępne. To chyba jest wersja jakaś limitowana ich, bo ten kolorek robi, robi dużo zamieszania. Ja Wam pokażę teraz oczywiście w świetle U V, jak to wygląda. Bo wygląda to, wygląda to bajecznie. Polecam ogromnie. Fishmate kropka e u i tam tego pstrąga stugramowego dwadzieścia trzy centymetry i okonia dwadzieścia trzy centymetry dwieściogramowego możecie kupić. Fajne stoisko, smoczyca. No, musicie wypróbować no, tą smoczycę. Ja jej nie brałem, bo jakoś nie wierzę trochę w te, w te wszystkie ogonki. Jest to ciężka przynęta, jest to ciężko do prowadzenia tą przynętą z ręki, yy, powolne ruchy. No nie wiem, czy to na łowiska polskie aż tak bardzo jest takie must have, no. A to każdy sobie niech odpowie. Cudnie wykonane. Yy, to są chłopaki z yy, T B Design Lures. Tu macie stronę i wszystko. Możecie sobie zobaczyć. I chłopaki tutaj nam zrobili tak. Takiego perczyka. Yy, wziąłem dwa, bo lubię, lubię na takie łowić takie mieszanki Fire Tigerów, kolorów, albo <coughs> ogólnie Tigerów z różnymi y, wariacjami. Y, ale co zauważycie od razu na pierwszy rzut oka, to jest nasycenie tych kolorów. Ok? Nasycenie tego koloru jest mega. Zobaczcie, jak to jest zrobione. A czerwień jest czerwień, to nie jest tylko tak machnięte. Y, guma też jest twardy plastizol. Dopracowana pięknie. Y, nie jest taka rozciągliwa. Świetna, naprawdę cenowo. Y, chyba jakieś dwadzieścia pięć złotych.
A zobaczcie, tu nasycenie tego koloru jest nieziemskie. Dobra, cyknijmy sobie jeszcze światełko U V, jak to wygląda. Tu cały czas jest ten T B Design Lures, tak to wygląda. Jak to w świetle U V wygląda? O, no tak. Więc widzimy, płotka jest cały czas płotką, natomiast to, no tutaj żarówa, rewelacja. No to jest tak nasycenie tej barwy, że bez, bez kompromisu. To polecam bez dwóch zdań. Świetna guma, świetna guma. Ten kolorek jest naprawdę super modyfikacją. Świetny, świetny. dwadzieścia trzy centymetry z tego co pamiętam. Yy, wagowo, wagowo już Wam powiem zaraz, ile to jest. Około chyba siedemdziesiąt gramów, tak mi się wydaje, ale sprawdźmy. Yy, sekunda, sekunda. Ile mi tutaj to pokaże? siedemdziesiąt gramów. Bardzo fajne gumy. Yy, Design Lures. Mieli różne rozmiary. Ja skupiłem się na tych takich szczupakowych, bo najczęściej te szczupaki <clears throat> próbuję łapać. Okoniowe gumy również mieli. Polecam wejść sobie na ich stronę i obczaić, jak to wygląda. Jeszcze raz T B Design Lures. dwadzieścia pięć złotych guma. Super cena. Świetne wykonanie. Odwiedziłem Robfisha. No nigdy nie, nigdy nie byłem trochę przekonany do jego tego, tych gum. <clears throat> Ze względu na no, różne opinie. Tu jest Robfish, żeby było, że będą jego gumy. Takie nitro osiemnastki. O, nitro osiemnastki. Strong. Ten kolor mi się bardzo podoba. Mało jest gum w tym kolorze. Lubię tą zieleń i lubię ten, te połączenie z fioletu. I, I dobre też efekty są. Mało kto robi te gumy właśnie w takich oto barwach. Mhm. I te powyżej to są zombie dwadzieścia dwa centymetry. Tutaj. Już troszeczkę miększy ten plastizol jest, bardziej rozciągliwy, jak już widzicie. O, walnięte są tutaj farbą. Tutaj ten brokacik mógłby być lepiej poprowadzony. On jest tak za bardzo trochę wtopiony w to, jak gdyby nie oddaje tej, tej mocy tego brokatu na tym brzuchu. No ale zobaczymy, jak to będzie pracowało. Niekoniecznie musi być aż tak widoczny. No też taka wariacja y, tigerowa. Y, Znowu fiolet z zielonym. Niby te kolory mają być aktywne, zaraz zobaczymy na U V jak to wygląda. Cenowo też są przystępne, chyba jakieś trzydzieści pięć złotych, coś takiego i, i dwadzieścia. Musicie wejść na stronę Robfisha i zobaczyć, jak to u niego wygląda. No macie Robfish Lures. Dobra, zobaczmy jak to wygląda w świetle U V. Ono wygląda to tak. No, pomarańcz broni się pomarańczem. Tu szkoda, że nie jest trochę wlany tego pomarańcza w ogonek. Ym, ale no. Taki był design, to taki był design. O, wygląda to tak. Tu ten zielony rzeczywiście jest takim zielonym. Ten fiolet też jest taki troszeczkę aktywny, fajny. <clears throat> Tu widzimy już o wiele mocniejsze te kolory. I to jest fajne, razem z fluo okiem. No, będzie się działo, będzie się działo. Chciałem sprawdzić, przetestować. <clears throat> To jest dla mnie nowość, więc będę to testował jako nową gumę. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Już niedługo zdam Wam relację, jak te wszystkie gumy mi się sprawdzają. Tego nie trzeba przedstawiać. Ale powiem Wam, że gumy mnie super ujęły, bo gumy są rewelacyjne. Na początek idą dwie takie szczupakowo-sandaczowe gumy, ale raczej szczupakowe, super miękkie. Plastier taki średnio twardy, pięknie odlany naprawdę i, i fajny ten rysunek i fajne te kolory. To też jest fluo, obydwie są gumy fluo, też szczupakowe. Mają mniej więcej, bym powiedział, dwadzieścia jeden chyba centymetrów, coś takiego. Dobra, zobaczmy sobie we świetle fluo. O. No i tu te fluo, te białe, to jest rzeczywiście białe. I to pięknie to wygląda. Ten rysunek nawet jest taki pod fluo. No i ten fluo z tym zielonym odbija się tak trochę zielonkawo, gdzie te przybrudzenie robi fajną robotę i, i fajna guma, ten fiolet tu się też odbija nam ładnie. I to była zastawa Baits. Te dwie duże będą testowane. To była dla mnie nowość, ale pozytywnie zaskoczony jestem tą nowością.
Kolejne wziąłem, ja sobie odłożę na bok, wziąłem kilka takich maluszków okoniowych, ale dosłownie takich, które kształty mi się podobały. O, takie kolory, kolorki, wszystko we fluo wylane. Ja lubię łapać na takie trochę większe przynęty te okonie. I lubię łapać okonie, nie okonki. <clears throat> No sądzę, że te kolory zawsze się obraniają. Chyba są najfajniejsze z tych wszystkich takich wersji <clears throat> kolorystycznych. Marchewka z zielonym, czerwone oko, taka perełka z zielonym, czerwone oko i brokat fioletowy, zielona, fiolet położony. To są z tego jednego modelu. I tą niebieską. Świetnie to wygląda z różowym brzuchem, różowy. Różowy brzuch, różowy ogonek, tak to wygląda. Zobaczymy zaraz, jak to się świeci. <clears throat> Cenowo, cenowo fajnie, rewelacja. <clears throat> Patrzmy, jak to się nam świeci w świetle U V. Ono daje czadu, nie? Daje czadu i tu widzimy, że zielony naprawdę jest zielonym. Różni się od tego białego diametralnie. Marchewka, ten zielony fluo z fioletowym. Pięknie to wygląda, naprawdę brawo. Zastawa Bite. Rewelacyjne gumy, bardzo mi się to podoba. Na pewno będę próbował, będę pisał wam opinię o tych gumach, jak to się łapie. Dobra, kolejne, tylko jedną taką dosyć szczupakową gumę kupiłem, naprawdę chcę ją sobie testować, ona jest ciekawie wylana. <clears throat> Twardy plastizol, ładnie wykonana, ma takie żebrowanie, przypomina troszeczkę łuskę, taką w tej gumie, więc ktoś się postarał tutaj. To są Kubi Lures. Zobaczcie zdjęcie. Dosyć dużo wersji kolorystycznych. Taką jedną, o, można postawić sobie tą płotkę. Yy, kupiłem. No i coś okoniowego. Bardzo mi się spodobał ten kolorek. Szkoda, że nie mieli więcej. Mieli ostatnie dwie sztuki tego. Zaraz zobaczymy sobie w U V, jak to będzie chodziło. Nazywałem, że to jest taka syrenka. Dla mnie to taki trochę delfina bieługę przypomina z boku, jak teraz postawiłem. Ale każdy nazywa sobie jak nazywa. Takie wersje kolorystyczne. O.
Fajnie to chodzi. Też taki rozmiar, jak ja lubię. Nie lubię takich mikro, mikro, ale to <clears throat> każdy ma swoje. Tu jest taka typowa Ayu kolor. O, bardzo poprawnie wykonane, fajnie pomalowane. Tu jest nawet przezroczysta. No, zobaczyć. Też taka, zobaczymy, czy to jest w ogóle motor oil, bo jestem ciekawy, czy to jest motor oil, czy nie, ale chyba nie. I takie maleństwo mi się <clears throat> trafiło z odwróconym ogonem. O, możecie zobaczyć. Tak to wygląda. Chodzi. O. Zobaczymy. Nie pamiętam tego nazwy. Na stronie Kubi Lures yy, sobie zobaczycie. Popatrzmy, jak to wygląda w świetle U V obecnie. No, wygląda też fajnie. To robi robotę, to co właśnie chciałem, żeby nam w tym U V robiło robotę. W tym różu. Sądzę, że to jest dla okonia to jest, już nieraz mi się sprawdziło, więc to jest taki czarny koń. <clears throat> Tu jest świetnie, tu jest pięknie, tu jest pięknie wylane wszystko w tym. Tu jest troszeczkę. O. No i ta oczywiście transparentna, troszeczkę tego ogona widzę, że ma motor oila tutaj dodanego było na końcu. Ale sama guma nie jest, tylko ten ogonek jest motor oil, więc też jest to fajnie zrobione, zobaczcie. Widzicie? Ten motor oil. <clears throat> Ten aju. Typowy aju. No i ta jest tak. Sama płotka. Nic w sobie nie ma. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Jeszcze raz powtarzam, Kubi Lures. Zobaczymy.